24. Ojciec z synem nie rozstawali się literalnie. Dzień i noc byli razem, jakby chcąc w ten sposób wynagrodzić sobie długie lata rozłąki. Nawet na rady wojenne brał ze sobą generał Okonicz syna, gdzie spełniał on funkcję sekretarza, niejednokrotnie przy tym udzielając bardzo cennych informacji o sytuacji armii komunistycznej oraz jej taktyce, o których jako były oficer sztabu i wychowanek szkół wojennych był dobrze powiadomiony. Wskazówki te jego zwłaszcza przydały się bardzo przy wszczętej raptownie przez generała Okonicza akcji mającej jako główny cel niedopuszczenie do koncentracji armii komunistycznej, do połączenia się wszystkich rozmieszczonych w różnych punktach oddziałów w jedną całość, mogącą stworzyć groźną jeszcze siłę. Wiadomość o tym otrzymał generał Okonicz z ust syna w ową pamiętną noc spotkania i wnet całym szeregiem zarządzeń sparaliżował w znacznym stopniu te usiłowania wroga. Ten okres czasu był rzeczywiście najbardziej obfitującym w pracę, a jednocześnie najbardziej owocnym. Nigdy jeszcze wojska polskie ani oddziały partyzanckie nie atakowały tak gwałtownie wojsk komunistycznych, popierając przy tym usilnie wybuchłe w całym szeregu miast powstania zbrojne ludności. Jednocześnie fale powietrzne przy pomocy radiotelegrafu niosły na wszystkie strony, sięgając do najdalszych zakątków Rosji i Niemiec, jeden stanowczy rozkaz. Zaczynać. Już czas. I na ten zew potężny wodza działalność oddziałów partyzanckich wzmagała się, potężniała, nabierała mocy, krusząc wszędzie potęgę tych, co pod hasłem władzy ludu lud ten ciemiężyli i gnębili. Na całym olbrzymim froncie europejsko-azjatyckim rozpoczęła się przepotężna, jedyna w dziejach ofensywa, w której miliony ludzi porwały się do boju, do walki domowej, ażeby zrzucić pęta krwawej, czerwonej niewoli. I rzecz charakterystyczna, obrońcy ludu, głosiciele haseł nienawiści klasowej i panowania wszechwładzy ludu nad innymi, w szeregach swoich ludu tego nie znaleźli, oprócz tylko przymusowo wziętych żołnierzy Czerwonej Armii i to bacznie strzeżonych i pędzonych wprost do boju przez niezliczone kohorty najemnych żołnierzy chińskich. Lud cały stanął po stronie przeciwnej, z zawziętością mordując i gnębiąc dobroczyńców swoich. Zapał i okrucieństwo ludu w tym kierunku były tak wielkie, że przywódcy siłą wprost powstrzymywać musieli wdzięczny lud, na który 20 z górą lat wpajania teorii i zasad komunizmu nie tylko żadnego wpływu nie wywarło, a przeciwnie, rozżarzyło nienawiść jego do apostołów Lenina.
Konserwatywne, reakcyjne pojęcie wolności promieniujące od strony Polski odniosło zwycięstwo nad wolnością stosowaną na sposób wschodnio-tatarski. Ze wszystkich stron nadciągały depesze o powodzeniach i zwycięstwach, o stałym i to poważnym kurczeniu się stanu posiadania komunistycznego. Pozostały tylko nieliczne większe ośrodki, w których władza ta oparcie miała, a i te poważnie zagrożone były. Radowało się serce generała Okonicza, gdy czytając te sprawozdania widział owoce swych sześcioletnich trudów i wysiłków, gdy widział kres panowania zła w Europie i zbliżające się jasne, promienne zorze wolności, prawdziwej wolności, na której fundamentach ludzkość wznieść miała gmach przyszłego swego dobrobytu i szczęścia. Przygotowując ostatni cios, generał Okonicz zmieniał stale miejsce pobytu, sam dopilnowując koncentracji swych wojsk, lustrując je, zarówno jak stan broni i amunicji. Sam wnikał w najdrobniejsze szczegóły, nie chcąc dopuścić do najmniejszego zaniedbania, które by mogło fatalny, a może i zgubny wpływ wywrzeć na ostateczny wynik. W podróżach tych towarzyszył mu stale syn, zaznajamiający się w ten sposób z Polską i wojskiem polskim. Radością i dumą napełniała tego ostatniego świadomość, że to ojciec jego jest tym wielkim mężem, który wolność nie tylko Polsce, ale i innym ludom wywalcza. Cieszyła go wielka cześć, jaką ojca jego wszędzie otaczano. W jednej z tych podróży w małym miasteczku Parczewie spotkał szanownego sierżanta Wójcika, który po swej wyprawie z oddziałem Skalskiego, której owocem było zgniecenie kilkunastu drobniejszych oddziałów komunistycznych, odcięcie Dęblina od Warszawy, skromnie powrócił do swego oddziału i z łatwo zrozumiałych względów starannie unikał spotkania z generałem. Przywitanie ich było pełne radości i wnet Józef Okonicz zasypał go gradem pytań o to, co się dzieje w Warszawie, co robi ten i inni, a w końcu nieśmiało spytał, co się stało z Marysią Kasprzakówną. Żyje, odrzekł mu Wójcik. Jest zdrowa i przebywa w bezpiecznym ukryciu wraz z matką pana porucznika. Z moją matką? Zawołał zdumiony Okonicz. Spostrzegł Wójcik, że palnął jakieś głupstwo, że zdradził tajemnicę, której ujawnienia nie życzył sobie widać z jakichś powodów generał. Zamilkł też i mimo nalegań próśb jego nie chciał powiedzieć ani słowa więcej. Rozgorączkowany tem, co posłyszał, pospieszył do ojca i przeczekawszy cierpliwie na załatwienie wielu spraw przez tegoż, gdy wreszcie zostali sami, spytał obcesowo: Ojcze, matka moja żyje? Spojrzał na niego zdumiony generał, po czym odrzekł krótko: Tak, żyje. Lecz skąd dowiedziałeś się o tem? Nie mogę powiedzieć, skąd się dowiedziałem, odrzekł, nie chcąc zdradzać Wójcika. Lecz dlaczego, ojcze, nie powiedziałeś mi tego?
Sam dowiedziałem się o tym przed 2 dniami zaledwie. Matka twoja żyje, jest w bezpiecznym zupełnie schronieniu, lecz jest chora. Nie mówiłem ci zaś od razu, gdyż nie chciałem narażać cię na niebezpieczeństwo, gdyż wiem, że nawet moja wola, moja prośba nie powstrzyma cię od udania się do niej, od podążenia na jej obronę. Masz słuszność, ojcze, lecz gdzież ona jest teraz? W Warszawie. Jest tam zupełnie bezpieczna, pod dobrą opieką i nic jej nie grozi. Namyślał się czas pewien. A więc matka, którą uważał za zamordowaną, żyje, przebywa w Warszawie. I on był w pobliżu niej, może przechodził obok i nic o tem nie wiedział. I ojciec, ten ojciec, przed którym żadnych tajemnic nie było, który o każdym kroku wrogów był natychmiast szczegółowo informowany, również nic o tem nie wiedział? Jak się to stać mogło? I ty, ojcze, nic o tym, że ona żyje, nie wiedziałeś? Spytał. Nie, nie wiedziałem, odrzekł generał Okonicz, po czem szczegółowo opowiedział mu całą historię matki zgodnie z relacjami otrzymanymi od tego. Słuchał go z wielką uwagą, rozważając coś jednocześnie w głębi duszy, po czem, gdy ojciec skończył, rzekł: Ojcze, ja muszę udać się do Warszawy. Wiem o tem, rzekł cicho generał, a w oczach jego błysnęło wzruszenie, lecz teraz tam się nie dostaniesz. Złapią cię, zamordują. Usiłował tłumaczyć mu, czując, że jakaś nieznana dotychczas trwoga ściska go za gardło. Przyszła nareszcie chwila, której się obawiał. Syn jego, tak niedawno odzyskany, chciał iść na groźne, a jawne niebezpieczeństwo, pchany do tego przez potężny zew miłości do matki. Przedostanę się tam. Pójdzie ze mną wójcik i dopomoże mi. Ojcze, dodał tonem błagalnym, ja tam być muszę. Ja muszę być przy niej w chwilach groźnego niebezpieczeństwa. A zresztą, ojcze, muszę tam być jeszcze i w chwili wybuchu. Mam przecież rachunki do załatwienia. Muszę zapłacić im za matkę i siebie. Ja nie mogę, ojcze, siedzieć tu bezpiecznie, gdy tam krew lać się będzie, gdy ci, z którymi wspólnie plany walki układałem, wystawieni będą na niebezpieczeństwo. Czy w chwili ogólnej, narodowej walki o wolność jeden tylko twój syn ma być skazany na hańbę bezczynnego patrzenia na zmagania się innych? Ty na to się nie zgodzisz. Ty pozwolisz mi. Uległ tej prośbie błagalnej syna generał i wiedząc, że w postanowieniu tem nic go nie powstrzyma, że jest to mocniejsze nad wszystko, że dla dopięcia celu, który sobie nakreślił, złamie wszystko, użyje wszystkich sposobów i wyruszy w tą drogę nawet bez pozwolenia, wbrew jego woli, idź, rzekł. Niech cię Bóg prowadzi. Uściskał gorąco ojca i wnet wyruszył na poszukiwania wójcika. Odnalazł go wkrótce i przedstawiwszy całą sprawę, prosił o pomoc w wykonaniu tego zamierzenia.
Aż się oczy zaśmiały amatorowi wszelkich ryzykownych wypraw i zgodził się natychmiast. W odosobnieniu w pokoiku Okonicza układać poczęli plan wyprawy i postanowili celem zwiedzenia szpiegów mogących mimo wszystko znajdować się w otoczeniu generała Okonicza urządzić się jak następuje. Generał Okonicz wydeleguje syna do jednego z pułków stojących w pobliżu linii bojowej komunistycznej i jako towarzyszy doda mu jednego z adiutantów i Wójcika. Wyjadą samochodem, mając przy sobie walizkę z ubraniami cywilnymi i wszystkim potrzebnym do przebrania się. Nie dojeżdżając do wyznaczonego miejsca, wysiądą w najbliższym lesie, przebiorą się, zmienią swój wygląd i posiłkując się sfałszowanymi dokumentami komunistycznymi, lasami i bocznymi ścieżkami podążą do Warszawy, unikając o ile możliwości spotkania z oddziałami nieprzyjacielskimi i posiłkując się pomocą zamieszkałych po drodze członków organizacji, których adresy znane były Wójcikowi. Samochód tymczasem z adiutantem miał pojechać dalej. Plan ten przedstawili generałowi i ten go w zupełności zaaprobował. Przystąpili wnet do przygotowań. Wójcik wystarał się o dwa garnitury robotnicze. Ręce Okonicza poddane zostały specjalnej operacji, ażeby nadać im wygląd spracowanych rąk robotnika, a Wójcik udzielił mu wskazówek, jak ma chodzić i trzymać się, ażeby nie zdradzić się zbyt wojskową postawą. Dokumenty opiewające na dwóch robotników metalowych należących do związków zawodowych komunistycznych zostały przygotowane tak, że wieczorem gotowi byli do drogi. Okonicz czynił te wszystkie przygotowania z cichym wewnętrznym rozradowaniem. Ujrzy nareszcie zmartwychwstałą tą matkę, o której sądził, że nie żyje, za której duszę modlił się codziennie. Ujrzy też i tą, którą mimo wszystko pragnął ujrzeć gorąco i o której wciąż myślał. Stanie wreszcie pobok z innymi do wielkiego, potężnego czynu wyswobodzenia ojczyzny, a nie jako daleki, bierny widz, do czego w pieczołowitości swej skłonić go chciał ojciec. Wyruszyć mieli o północy, by o świtaniu znaleźć się w oznaczonym punkcie i po przebraniu się za dnia jeszcze przejść między oddziałami komunistycznymi. Generał przedtem miał z synem długą rozmowę, pouczając go, jak ma postępować, dając instrukcje i wskazówki i błagając, by się nie narażał niepotrzebnie, by dbał o swoje życie. A gdy Wójcik dał znać, że czas wyruszać w drogę, uścisnął syna gorąco, mówiąc: pamiętaj, że ty jesteś życiem mojem. Niech cię Bóg prowadzi i strzeże. A zwracając się do Wójcika, dodał: pamiętajcie, strzeżcie go jak oka w głowie i nie pozwalajcie narażać się bez potrzeby. Rozkaz, panie generale, odrzekł Wójcik, stając na baczność. Trąbka i samochód pomknął drogą, żegnany znakami krzyża przez generała Okonicza.